Warsztaty tkackie w technice sejpaku odbyły się w dniach 25-30 czerwca 2013 roku w Centrum Rękodzieła w Niemczynie. Są to kolejne warsztaty zorganizowane przez Wojewódzki Ośrodek Animacji Kultury w Białymstoku w ramach projektu Reaktywacja tkaniny ludowej – konkursy warsztaty, dofinansowanego przez Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Mają one na celu przekazanie umiejętności wyrobu tradycyjnych tkanin występujących w województwie podlaskim, tkaniny wielonicielnicowej, wybieranej, dwuosnowowej i sejpaku. Do nauki każdej z nich zorganizowano sześciodniowe warsztaty. Ich zakres obejmował teoretyczne podstawy dotyczące budowy warsztatu tkackiego i techniki wykonywania na podstawie zachowanych wzorów oraz gotowych już prac. Oglądamy przygotowanie warsztatu do pracy w technice sejpaku. Uczestnicy instruowani są przez Sabinę Knoch ze wsi Szczepki koło Nowinki, tkaczkę specjalizującą się w tego rodzaju technice. Jak każdy, również i ten warsztat rozpoczyna się od osnucia nici na snowalnicy. By osnuć wystarczającą liczbę nitek, liczy się je po 10 i przewiązuje kolorową nicią. Nasza tkanina będzie liczyła aż 600 bawełnianych nitek osnowy, ale w tradycyjnych sejpakach ludowych ta liczba jest o wiele większa, w zależności od planowanej wielkości tkaniny, grubości użytych nitek osnowy i szerokości krosna.
I tak trzeba nakładać między te palce.
Należy umocować nitki osnowy na krośnie, równomiernie rozkładając je na grzebieniu i naciągając na wał osnowowy. Potem przewleka się je przez 4 nicielnice grupami w parach 4 do 6 nitek. Nitki przechodzą parami przez płochę i mocowane są na listwie. Kiedy nicielnice są osnute, trzeba je przywiązać do podpór i pedałów i można rozpocząć tkanie.
Każdy z uczestników ma obowiązek przygotować w ten sposób swoje krosno do pracy. Rozpoczyna się tkanie. Na początku pod czujnym okiem prowadzącej, potem już samodzielnie. Wzór tkaniny wybierany jest kleszczką, na którą nawinięta jest wełniana nić. Wszyscy pracują w skupieniu, ponieważ mała pomyłka może zakłócić kompozycję całej tkaniny. Chociaż forma pracy jest indywidualna, to determinacja panująca wśród tkaczek udziela się wszystkim. Grupa motywuje, więc nic dziwnego, że świeżo upieczone tkaczki pracują praktycznie od świtu do późnego wieczora. Projekt Reaktywacja tkaniny ludowej, konkursy i warsztaty zakłada również realizację ogólnopolskiego konkursu tkactwa tradycyjnego skierowanego do twórców i rękodzielników kultywujących tradycję tkactwa, wojewódzkiego konkursu na wywiad o tkactwie Rozmowy przy krośnie.
Nabiera się grupkami. Po 4 parki, po 5, po 3, jak kto sobie życzy. Ale najpopularniej to kostka czteroparkowa. To zobaczymy może tu na podstawie.
Podsumowaniem projektu będzie wystawa prezentująca najciekawsze wyroby tkackie oraz towarzyszące jej wywiady przygotowane przez młodzież. Szczegóły na stronie www.woak.bialystok.pl pod nazwą projektu. Sejpak jest jedną z wielu rodzajów tkanin ludowych występujących na terenach północno-wschodniej Polski. Charakteryzuje się romboidalnym ornamentem, w który wpisane są zgeometryzowane ptaki, rośliny, gwiazdy lub figury geometryczne, kwadraty, rzadziej trójkąty. Jej specyficzną cechą jest rozluźniona struktura.
W miejscach wzoru posiada luźno przerzucone grupy wełnianych nici wątku pod i nad partiami osnowy. Powoduje to, że nitki wzoru łatwo się zaczepiają i strzępią. Właśnie od słowa strzępić w brzmieniu gwarowym sejpać wywodzi nazwę tkaniny etymologia ludowa. Praca dobiegła końca. Ukończoną tkaninę odcina się, podszywa lub wiąże nitki, zabezpieczając w ten sposób brzegi.
Wiesz, jakie ładne.
Cierpliwość i pracowitość zostaje nagrodzona. Efekty sześciodniowych warsztatów są zaskakujące nawet dla samych uczestników.
Co zrobiłam, to zrobiłam. Pokaż się. No też bardzo ładne.